Cześć, dziś kilka słów o Unitrze W S H sześćset pięć, wzmacniaczu, który przez ostatnie dwa tygodnie dla Was, no i w sumie dla siebie w swoich domowych warunkach odsłuchiwałem, testowałem z różnymi kolumnami, no i troszkę z tych testów chciałem Wam pokazać i podzielić się tym, co, co o tym wzmacniaczu myślę. Dla tych nie do końca cierpliwych, którzy nie chcą, nie chcą poczekać do końca filmu, no to powiem już teraz na początku, że jest to naprawdę fajny sprzęt, który stawia na neutralność i precyzję zamiast narzucać własny styl brzmienia. I w mojej ocenie ta neutralność w ogóle nie jest wadą. Wręcz przeciwnie, to wzmacniacz, który pozwala kolumnom pokazać pełnię ich możliwości. No, dlatego tak ważny, kluczowy jest dobór odpowiednich głośników do wzmacniacza. Jakość wykonania, cóż, no jest topowa, solidna konstrukcja, świetne materiały i klasyczny, minimalistyczny design, który od razu przywołuje skojarzenia z tą legendarną marką i chyba każdy, kto gdzieś tam w tym świecie audio jest, czy pokolenie obecnych czterdziestolatków, a nawet no przecież i starszych osób, no to Unitra gdzieś ma głęboko w serduchu, bo, bo jednak sentyment do tej marki wydaje mi się, że właśnie ma każdy. No i to cieszy, że ten kawał historii polskiego audio wraca w dobrej formie, tak szczerze mówiąc. Dźwiękowo W S H sześćset pięć nie dodaje od siebie żadnych upiększeń. Dostajemy czyste, zrównoważone brzmienie, które dla niektórych może być ideałem, a dla innych no, punktem wyjścia do dalszych eksperymentów z kolumnami. Bo to jest y, najpiękniejsze w mojej ocenie w świecie audio. Każdy szuka y, tak naprawdę czegoś innego w, w tym dźwięku. No i zestawienie właśnie tej Unitry z odpowiednimi kolumnami może Wam dać naprawdę niesamowicie dużo frajdy. Ja testowałem ten wzmacniacz z trzema parami kolumn. Na pierwszy rzut poszły K E F R pięć Meta, nad którymi zastanawiam się, czy je kupić, o czym zresztą mówiłem w poprzednim odcinku, no ale jeszcze kolejne testy przede mną. Wziąłem też K E F Q jedenaście Meta, no i Rosso Fiorentino Elba dwa. To są wybitne kolumny i chciałem zobaczyć, jak one będą grały z tym wzmacniaczem. Testy robiłem na swoim domowym zestawie, czyli Gramofon Project Debut Pro, Pro B dokładniej, i do tego przedwzmacniacz Chord Electronics Huey i to wszystko połączone ze sobą przewodami od Recable z serii Magnus, które też prywatnie używam i z których jestem bardzo zadowolony. Ten zestaw bardzo dobrze sprawdził mi się z głośnikami K E F Q jedenaście Meta. I na szczególne, że tak powiem, uznanie zasługuje tutaj Średnie pasmo w rocku, metalu i takich cięższych, wiecie, klimatach, bo odsłuchiwałem sobie na przykład Marilyna Mansona, System of a Down, Disturbed, Muse i powiem Wam, że te średnie tony tutaj naprawdę zrobiły na mnie wrażenie. Doskonale, może doskonale to wiecie, to też jest takie bardzo mocno nadużywane słowo, zwłaszcza <laughs> przez producentów, ale naprawdę, naprawdę bardzo dobrze ta średnica tutaj wypadła. Nie było, jakiego, nie było mowy o jakimkolwiek zlaniu, wiecie, te, tego pasma, tylko no po prostu to brzmiało. Ja czułem różnego rodzaju instrumenty, nie czułem hałasu, nie czułem e, jakiegoś bałaganu, tylko po prostu wszystko było bardzo, bardzo ciekawie poukładane i, i zrobiło to na mnie pozytywne wrażenie. Z kolei z R pięć Meta dostałem tutaj dużo przestrzeni i klarowności, no ale przy tym, przy, przy, przy cichszych odsłuchach brakowało mi nieco dołu. No ale jest to, podejrzewam, też kwestia samych kolumn, bo, bo one wydaje mi się, że potrzebują jednak wzmacniacza, który będzie bardziej dynamiczny. Natomiast Rosso Fiorentino Elba dwa, wybitne kolumny. No i tutaj neutralność wzmacniacza spotkała się z równie naturalnym charakterem tych kolumn, no i dla niektórych będzie to idealnym połączeniem, a dla mnie było no, zbyt zachowawcze. Ja sugeruję połączyć ten, ten wzmacniacz właśnie z głośnikami od Kefa. Myślę, że bardzo dobrze sprawdzą się tutaj też kolumny Sonus Faber czy na przykład Focale. Tak, to będzie takie, uważam, że naprawdę bardzo dobre połączenie. W mojej ocenie właśnie na tym polega magia w świecie audio, czyli na szukaniu dźwięku, który pasuje Wam, nie tylko mnie czy komuś w naszym salonie. My jesteśmy od tego, by doradzić i odpowiedzieć na Wasze potrzeby, jeśli tylko powiecie nam, czego szukacie. A jeśli szukacie wzmacniacza, który no, jest naturalny, nie narzuca swojego charakteru, ale daje taką pełną swobodę w kreowaniu brzmienia za pomocą kolumn, no to Unitra W S H sześćset pięć jest znakomitym wyborem. Daje solidne fundamenty i pozwala dostosować system do własnych upodobań. No cóż, na dziś to tyle. Pamiętajcie o subskrypcjach, lajkach i innych tych pierdołach, żebyście byli na bieżąco. No a jak będziecie na bieżąco, to na przykład dowiecie się, że już niebawem opowiem Wam co nieco o Arcamie A dwadzieścia pięć, który mnie po prostu zachwycił. No i co nieco o innych zestawach. Także bądźcie na bieżąco i do zobaczenia.